Dzień dobry, witam w programie trzecim Jogi Twarzy, wygładzanie e, czoła. E, przechodzimy do ćwiczeń właściwych jogi, jogi twarzy, e, więc mam nadzieję, że niektóre ćwiczenia już zapamiętaliście z poprzednich sesji, ponieważ e, kiedy pracowaliśmy nad liftingiem oczu, nad pozbyciem się zmarszczek tej okolicy, e, również pracowaliśmy sobie troszeczkę na mięśniu e, potyliczno-czołowym, na jego brzuścu czołowym. I dziś również wykonamy kilka ćwiczeń, które już znamy, ale również kilka nowych ćwiczeń, które jeszcze dodatkowo usprawnią nam obszar czoła, aby był mocniejszy i aby te zmarszczki się nie tworzyły. Pierwsze ćwiczenie jest takie samo jak ćwiczenie w przypadku liftingu oczu, czyli już je znamy. Splatamy ręce w koszyczek, przykładamy na czubku głowy w taki sposób,